Potrzebuję uwagi, a ty gadasz z innym. Podobno bolała cię głowa i podobno jestem inny. Podobno cię ograniczam, to może rzucisz mnie. Podobno nie masz życia, teraz czuję tylko gniew. Ja cię potrzebuję i nie możesz mnie za to winić. Jak ci nie pasuje, to zadzwoń się do tego typa z Gdyni. A ty zadzwoniłaś i masz wyjebane, bo gada ci już od godziny. A ja się dobijam jak zazdrosny debil do swojej dziewczyny. I pierdolić to, ja pierdolę to, bo nie będę tobą się dzielił i możesz mi mówić, że jestem chujowy i że jakim prawem ja robię ci sceny. Nie udawaj głupiej, bo wiesz doskonale, że mi na tobie zależy. Nie udawaj głupiej, nie bądź zimną suką. Usunę z płyty wesołe refreny. Ty do mnie zadzwonisz, a ja się znowu publicznie rozpłaczę. Powiesz, że miałaś to serce na dłoni i widziałaś to inaczej. Żebyś przyznała mi rację, muszę jak chory psychicznie krzyczeć. W końcu wysiądę, jeżeli tak będzie wyglądać nasze życie. Zamiast się wygadać mi, ty się wygadasz kolegom. Chyba już nie chcę nic dziś, zobaczysz mnie martwego. Traktuję ciebie poważnie, bo już napisałem nie.